Hej wszystkim! Jeżeli oglądacie mnie na co dzień również na Instagramie, jak i na YouTubie, to na pewno zauważyliście, że do rysowania takiego cyfrowego używam iPada. Ale tego iPada nie miałam wcale od samego początku, bo kiedyś używałam takich tabletów, wiecie, podłączanych do komputera i tam rysowałam po prostu na komputerze w programach specjalnie przygotowanych do rysowania na komputerze. Natomiast moje pierwsze zetknięcie z iPadem miało miejsce 1 grudnia 2018 roku, kiedy to byłam na otwarciu warsztatu artysty, a później z Olsikową poszłyśmy sobie na jedzonko i wtedy zaproponowała mi rysowanie na swoim iPadzie. I ja właśnie do tej pory nie miałam styczności z iPadem, byłam mega zaciekawiona, także z taką chęcią i radością rysowałam, po prostu odkrywałam te wszystkie pędzle i jak się rysuje na takim iPadzie, nie mając podłączenia do komputera. No i wtedy wykonałam swój pierwszy rysunek na iPadzie w programie Procreate, którego używam do tej pory i wyglądał on właśnie tak. No, powiedzcie mi, <laughs> no nie jest to jakieś dzieło sztuki, ale wypróbowanie takich nowych pędzli i tego, jak się rysuje totalnie czymś innym niż do tej pory, zrobiło na mnie ogromne wrażenie. I powiem Wam, że tamto doświadczenie pchnęło mnie do zakupu własnego iPada i od tamtego czasu iPada wymieniłam na nowego, więc miałam w swoim życiu już dwa i teraz używam właśnie drugiego, ale o tym powiem Wam trochę więcej później. No i dzisiaj właśnie, tak jak widzicie, będę odtwarzać swój pierwszy rysunek na iPadzie, ten, który zrobiłam na iPadzie Olsikowej. Zobaczycie nową wersję właśnie dzisiaj po ilu latach? Po prawie czterech. 2019, 20, 21, prawie 22, bo to było 1 grudnia. Już mamy prawie że końcówkę roku, także możemy zaliczyć, że jest to po 4 latach. I pamiętajcie, że jeżeli spodoba Wam się ten film i chcecie widzieć więcej tego typu filmów, na bieżąco być z moim kanałem, to zapraszam Was do zasubskrybowania go, kliknięcia na dole czerwonego przycisku subskrybuj. Wtedy pokazywać będą Wam się moje nowe filmy, kiedy je tylko wstawię. Rysunek, który tworzyłam na iPadzie Oli, mogliście zobaczyć już na samym początku, więc tutaj już nie będę Wam pokazywać, jedynie zrobimy porównanie na sam koniec. I oczywiście używam mojego, tak jakby nowego, no po prostu drugiego modelu iPada, który używam aktualnie i no może też Wam powiem, dlaczego <laughs> zmieniłam iPada na lepszy model, na nowszy model. I tak, teraz używam iPada 11-calowego, iPada Pro trzeciej generacji, a wcześniej miałam iPada Pro 10,5 calowego, który miał większą obramówkę niż ten, który teraz posiadam. Możecie sobie popatrzeć właśnie w internecie, jak one wyglądają. I przesiadając się z poprzedniego modelu na ten, musiałam dokupić oczywiście rysik, bo niestety nie był kompatybilny ten pierwszy.
do tego nowszego modelu. No i taki w ogóle Apple Pencil kosztował jakieś 500 zł, chyba nawet ponad. I pamiętam, że kiedy to zobaczyłam, to <laughs> no trochę nie wierzyłam, że za taki rysik płaci się pół tysiąca. No ale cóż, trzeba było dokupić. No to wliczałam to po prostu w koszt tego iPada. Nie pamiętam dokładnie, ile płaciłam za ten model. A w ogóle tak z ciekawości weszłam sobie na stronę Apple i patrzę na cenę tego rysika, który <laughs> mam teraz, to on kosztuje aktualnie 619 zł. Także no podrożało nieźle od tamtego czasu, kiedy kupowałam, a kupowałam go jakiś chyba rok temu. Tak, właśnie jak się zaczynał rok szkolny, to zamawiałam sobie tego iPada. I wracając do rysunku, który dzisiaj odtwarzam, no to wykonywałam go właśnie w 2018 roku i pamiętam, że jakiś krótki czas po tym przekonało mnie to do zakupu iPada i myślę, że nawet i w 2018 sobie go kupiłam, albo na początku 2019. W sumie to kupiłam go głównie ze względu na program Procreate, którego też naoglądałam się dookoła na Instagramie. Wszyscy po prostu, no dobra, nie wszyscy, ale bardzo dużo osób na nim rysowało i twierdziłam, że te efekty, jakie można osiągnąć, będą dla mnie zdecydowanie zadowalające, bo zauważyłam, że właśnie takie rysowanie pędzlami, które wbudowane są w Procreate, to znaczy które są w Procreate'cie, oddają to uczucie prawdziwych przyborów. Mamy takie efekty, jakie możemy osiągnąć na papierze, to wygląda naprawdę bardzo realistycznie, więc nie mogłam się doczekać, aż takiego Procreate'a będę używać. On kosztował jakieś 50 zł, więc był to naprawdę mały wydatek, jednorazowy, nie trzeba płacić co miesiąc. Jedynie właśnie największym wydatkiem jest ten iPad razem z Apple Pencil. Oczywiście można zainwestować w jakieś inne modele iPadów, są na przykład Air, takie leciutkie, ale ja zdecydowałam się na ten Pro, już taki no po prostu mocniejszy, bardziej czuły, bo jednak przydawało mi się to do mojej pracy. No i taka dodatkowa rzecz, o której w sumie nie myślałam na samym początku, to jest to, że może on zostać laptopem. Można sobie dokupić klawiaturę, myszkę i używać go jako laptopa, po prostu przeglądać w ogóle internet, oglądać coś na YouTubie, no wszystko to, co można zrobić na laptopie. Dobra, może nie wszystko, tak, bo nie ma tutaj podłączenia USB, ale no taki mały laptop może nam zastąpić. I tak używałam sobie tego pierwszego iPada i używałam, ale po krótkim czasie, bo był to jeden ze starszych modeli, taki najtańszy, no <laughs> po prostu nie chciałam wydawać aż tak bardzo, bardzo dużo na iPada i kupiłam sobie starszy model, przez co no on już tak chyba nie działał do końca, jakbym się tego spodziewała. Po prostu Trochę się zacinał, kiedy rysowałam, odskakiwał, po prostu odłączał się ten Apple Pencil. Też nagrywanie mi nie działało dobrze, bo nagrywałam, to znaczy klikałam w tę ikonkę nagrywania na całym tablecie i po jakimś czasie mi po prostu nie nagrywało i nie zapisywało się to, co było dla mnie mega uciążliwe, bo jednak chciałam to nagrywać na YouTube'a, do odcinków wstawiać właśnie te fragmenty, a nie miałam jak. Przez co ratowało mnie automatyczne nagrywanie w programie Procreate i wtedy musiałam wstawiać właśnie takie, a jednak wolałam nagrywać cały ekran. No i tutaj próbowałam jakoś to naprawić, ale niestety nie szło. I tak w mojej głowie narodził się pomysł, że jednak trzeba będzie zainwestować w lepszego iPada, bo ten już chyba nie domaga. A naprawdę bardzo go eksplorowałam, więc możliwe, że jednak no można było wydać trochę więcej na lepszy model. No i tak zanosiłam się z kupnem, czekałam, czekałam, aż w końcu nadeszła pora promocji <laughs> w sklepie Apple'a. I do tego iPada, który kupiłam, dokupiłam właśnie rysik drugiej generacji i jeszcze za darmo miałam AirPodsy. I takim dodatkowym elementem mega fajnym było to, że można było sobie zrobić taki bezpłatny grawerunek i wykorzystałam to na każde moje urządzenie. Zresztą możecie <laughs> zobaczyć teraz w przebitkach. To jest, myślę, że naprawdę ciekawy szczegół, że możemy sobie spersonalizować tak urządzenia. Mega się cieszyłam, kiedy przyszedł do mnie ten iPad. No i też miałam te darmowe AirPodsy, więc no tu jest jak najbardziej plus. Od razu zaczęłam używać iPada i zauważyłam ogromną różnicę, jednak ten nowszy model działał zdecydowanie sprawniej i do teraz mi się nic nie zacina, jest po prostu jak nowy. Chciałam Wam jeszcze opowiedzieć taką historię, kiedy kupiłam ten mój pierwszy iPad i no po prostu nie miałam jeszcze na niego żadnej obudowy, ani szybki, ani nic, no to wzięłam go ze sobą na warsztaty do Łodzi i kiedy wsiadałam do samochodu, mając w ręku ten iPad, to on mi nagle upadł na chodnik i nie wiecie, jakie było moje, po prostu serce mi stanęło, taki mały zawał miałam, bo padło na szybkę. I słuchajcie, podniosłam ten iPad, patrzę, szybka jest cała, na szczęście, ale trochę mi się rozwalił bok, <laughs> więc no takie szczęście w nieszczęściu, ale już wtedy zaczęłam bardzo, ale to bardzo uważać na ten tablet. Trochę nieszczęście, bo dopiero co zamówiłam, a tu już <laughs> mi się chciał rozwalić. No i właśnie kiedy zamawiałam obydwa iPady, to do nich te opakowanka i takie specjalne szybki zamawiałam na AliExpress, żeby też jeszcze troszkę zaoszczędzić, no bo wydawałam dużo na te tablety, no to tutaj <laughs> można jednak wydać mniej. I tak są bardzo dobrej jakości. Jeżeli chodzi o szybki, to zamawiałam za każdym razem takie, które imitują papier, czyli Paper-like, i one mi się naprawdę fajnie sprawdzają.
W sumie miałam każdą jedną od nowości i jeszcze ich nie wymieniałam, także są naprawdę mega dobre. Oczywiście trochę się tam rysują, ale jakoś mi to nie przeszkadza, no i ekran w ten sposób jest też matowy. A kosztują bardzo mało, bo nie wiem, czy to było kilkanaście złotych, czy nawet kilka, chyba kilkanaście, chociaż nie wiem, teraz też w sumie nie powiem Wam, ile kosztują, musicie sobie sprawdzić, wpisując właśnie szkiełko Paperlike. No, generalnie miałam trochę przygody z tymi iPadami, ale powiem Wam, że nie wymieniłabym takiego iPada na żaden inny tablet graficzny, bo jego główną zaletą jest to, że możemy go zabrać w każde miejsce i nie mieć go podłączonego kablem do komputera, ale o tym Wam chyba kiedyś mówiłam. Zresztą, jeżeli myślicie nad zakupem iPada i programu Procreate, no to też nagrałam film na temat takiego początkującego użytkowania Procreate'a, jakie są tam funkcje, co ja używam, to zostawiam Wam od razu link, jeśli jesteście zainteresowani. No a tak widzicie, że w trakcie <laughs> odbywa się to rysowanie mojej nowej wersji i postanowiłam zrobić ją troszkę bardziej odpicowaną, bo tam u Olsikowej używałam takiego pędzla ołówkowego i do tego jeszcze jakieś maźnięcia z tyłu, gwaszu czy coś. Wszystko, żeby po prostu wypróbować pędzle, kolory i zrobiłam delikatnie stonowaną wersję. I jak tak patrzę na tę starą, którą zresztą zobaczycie później, no to ona wydaje się być taka właśnie szkicowa, zrobiona na szybko i też te proporcje jakoś tak, no nie siedzą mi do końca, bardzo duże czoło zrobiłam i też no, czegoś mi tam brakuje. Także kolory mogłyby być ładniej <laughs> dobrane dookoła i nie kolorowałam też twarzy. A tutaj w tej nowej wersji pokolorowałam sobie na szaro, żeby jakoś tam się odznaczała ta twarz na tym tle. I tak jak patrzę, to wyszła mi chyba trochę starsza wersja. <laughs> Kojarzycie moje filmy z Draw This Again, tego samego rysunku, który rysowałam już chyba po raz jakiś siódmy, to tam <laughs> za każdym razem, z każdym nowym rokiem robię starszą wersję elfki i tutaj chyba wyszło mi tak samo, że właśnie te 4 lata temu zrobiłam młodszą wersję, a teraz jest taka starsza. Dorobiłam jej też trochę make-upu, żeby jednak coś tam się działo. I dookoła na tło dorysowałam jeszcze takie kreseczki, aby było bardziej dynamicznie. No i w sumie ja sama nadal się uczę tych pędzli i to trwa w nieskończoność, jak widzicie, u mnie mam już tyle lat iPada, a nadal jeszcze szukam swojego miejsca na nim. Ale najważniejsze, że to rysowanie naprawdę sprawia mi frajdę.
I w tym odcinku to już wszystko. Fajnie było powrócić do tych poprzednich czasów, kiedy to rysowało się po raz pierwszy na iPadzie i odtworzyć, czyli zrobić nową wersję po aż 4 latach. Dajcie mi znać, czy Wy używacie iPada, czy może jakiegoś innego tabletu graficznego, a może wolicie rysować na kartce. Wasze przemyślenia koniecznie piszcie na dole w komentarzach, a ja zapraszam Was jeszcze na mojego Instagrama i TikToka, gdzie pojawiają się różne rzeczy na bieżąco, filmy, zdjęcia, rysunki i relacje. A my widzimy się już w kolejnym odcinku w środę o 15 i soboty o 9. Także do zobaczenia i pa!